Jeśli chcesz szybko i bezpiecznie kupić bądź wymienić swoje skiny, no to zapraszam Cię na Pirate Swap, a z kodem KROKO trzydzieści pięć procent więcej do doładowania.
Jak z kodem KROKO ładujesz sobie konto na skinsie, no to możesz sobie wygrać takie piękne skiny, więc zachęcam oczywiście do skorzystania z kodu KROKO. Jak oczywiście chcesz sobie zakręcić, to klikasz sobie tutaj i wpisujesz sobie KROKO. Masz to dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, skrzynka na za free i takie skiny sobie możesz wygrać, tak? A my lecimy z openingiem osiem i pół koła, zaczynamy od eventówki. dwieście złotych, okej. Próbujemy dropnąć kosę. Mamy tutaj oczywiście cztery procent szans na trafienie jakiegoś noża w tejże skrzyni. A jakie tutaj noże są? Bajonety tu są. Okej. Bajonety bardzo spoko noże. Możesz napisać w komentarzu, jaki jest twój ulubiony rodzaj noża. Ja osobiście, no, butterfly, karambity to jest stary topka, nie? Kocham po prostu. Butterfly, a karambity to w ogóle jest jakiś inny wymiar noża, nie? Zobaczmy dalej. sześćset złotych, przypominam, wydajemy na pięć takich skrzynek. Nie idzie nam za dobrze, bo jeszcze <laughs> żadnej kosy, kurczę, nie dostaliśmy i też w sumie nie było jakoś mega tutaj wow dropu, tak? Co chcę powiedzieć? Kurwa, zostań! Ja pini przeleci! Do chuja wafla, no! sto pięćdziesiąt złotych, a mogła być kosa, no mógł być jakiś bajonet. No chuj mi w dupę, klasycznie. Ja pierdolę. Dobra, próbujemy jeszcze parę razy, bo się tu zaraz potężnie... Kurwa, wyzerujemy, nie? Ej, miałem osiem koła na ten film. Mamy piątkę. Coś tu ewidentnie, kurwa, nie idzie po naszej myśli. No to jest kolejne otwarcie bez noża. No ile ja muszę skrzynek otworzyć? Ile skrzynek muszę otworzyć, żeby trafić kosę? Nie wiem, przekonamy się. Ale dobra, zróbmy coś takiego. Otwieramy do momentu, aż nie poleci nam kosa, nie? Zobaczymy, ile skrzyneczek będę musiał otworzyć, żeby kosę trafić. Nie no, w sumie jakieś. W sensie, kurwa, kto to liczy już, nie? Otworzyłem tyle tych skrzynek, że to jest naprawdę iks de, że żadna kosa jeszcze mi nie poleciała. Ej, dobra, zróbmy coś innego, żeby troszkę ten odcinek urozmaicić. Otworzymy sobie ostatni raz tą skrzyneczkę. Okej, dobra, never mind. Ej, ostatnia skrzynka, nie? Ostatnia skrzynka. Chciałem iść na battle z tą skrzynką, no ale jak dostaniemy tutaj bajoneta, znaczy dostaliśmy już, tak? No to w teorii <laughs> mogę sobie tą skrzynkę odpuścić. No dobra, ile skrzynek musiałem otworzyć końcowo, żeby dostać kosę? Chuj wie, stary. Jak ci się chce, to możesz policzyć. Możesz policzyć, jak masz czas i ci się nudzi. A my wpierdalamy się w batelki do tego glove case, niech będzie royal. I tutaj taki ametyścik, trzy tysiące trzysta koszt tej bitwy. A na trzy osoby sobie zróbmy, bo dlaczego by nie? Pamiętaj, stary, duże stawki, Czekaj, jak to kurwa leciało? Nie wiem, nie pamiętam. Mało skrzynek, duże stawki? Coś takiego na trzy osoby, nie pierdolimy się tutaj. I oj, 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 oj. Ej, to są Dopplery? Naprawdę? Ja myślałem, że to jest jakiś Damascus Steel. A to jest Shadow Daggers Doppler, stary. Znaczy Shadow Daggersy, tak? tysiąc pięćset to kosztuje. No nieźle. To są Damascus Steel, kurwa jego mać. Nie, to są Blue Steel. Kurwa, ile tych kurwa stali jest? Nieźle. Glovesy niestety nie dla nas. Strata niestety tutaj troszkę jest. Musimy wracać. A czy uda nam się wrócić? Szczerze, kurwa, wątpię. Ostatnia skrzynia. pięć stów straty. Niestety, no jakby poleciała nam kosa. No tutaj Rosso wystawił nam do pustej, <laughs> a my nie trafiliśmy, kurwa. Klasycznie. Kto by się spodziewał? Dobra, ładujemy się w kolejną bitwę. Zakręcimy sobie teraz, powiedzmy, skrzyneczkami def. Dorzućmy pięć razy hydra, osiemset siedemdziesiąt złotych. Koszt takiej bitwy dziesięć skrzyneczek tutaj jest pan, więc zobaczmy. Kolujemy tutaj sam, mogłem sobie na trzy osoby to zakręcić, no ale już chuj, no mądry Polak po szkodzie, tak? No niestety tutaj kapnąłem się troszeczkę za późno w to, co odpierdalam, tak? Zobaczmy. No jest obrzyn jakiś, ale to jest pięćdziesiąt złotych. I samu, no na prowadzeniu takim, kurczę, solidnym przez tą hiperbestię. Zobaczmy, czy uda nam się coś tu jeszcze zdobyć takiego na odkutkę, bym powiedział. A co tutaj może w ogóle nas odkuć na tej skrzyni? No szczerze, kurwa, nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. W skrzyni Hydra... Nie wiem, co jest w skrzyni Hydra, <laughs> tak szczerze, wiem, że są noże. Ale co jest więcej, w sensie, nawet nie wiem, czy to są noże, czy to są glovesy. Wydaje mi się, że noże, <laughs> ale no ręki sobie nie dam upierdolić, nie? Zobaczmy, dwie skrzynki jeszcze przed nami. Nie, no jesteśmy tak dymani dzisiaj, że no naprawdę, no ja tu, ja tu w szoku jestem, nie? Naprawdę jestem w szoku. Zobaczmy, ostatnia skrzynia, no niestety tutaj, kurczę, nie będzie, nie będzie wielkiego comebacku. Trzeba to sprzedać, idziemy na batelki i trzeba tutaj użyć tej skrzyneczki, którą kręciliśmy sobie na początku, ona kosztowała z dwie dyszki i ona jest gdzie? Tutaj chyba, nie? Odpalamy ją na Jesterze, robimy bitwę, pięć skrzynek i zobaczmy, trzy osoby, liczymy tutaj oczywiście na kosę. Finalnie udało nam się zdobyć kosę z tej skrzynki, poleciał bajonet. No, mógł być lepszy, ale poleciał, tak? Więc zobaczmy, trzymamy kciuki, że na bitwie też jakiegoś tutaj bajoneta uda nam się zdobyć. Zobaczmy, skrzynia niestety pusto. osiemnaście złotych dla bota i samu, troszkę więcej wydajemy jednak na taką jedną skrzynkę, więc oczekujemy troszkę lepszych dropów, a Wildfire takim dropem lepszym jest, ale no tutaj przyszliśmy no jednak po kosę, tak, więc tutaj oczekujemy jakiegoś noża. Dwa ostatnie otwarcia, zobaczmy, tutaj niestety pusto, bitwę wygrywamy, no ale co z tego, jak noża dalej niestety nie ma, no i nie będzie, tak, niestety, bitwa wygrana.
tysiąc czterysta złotych. Ojej, oj, tyle nam zostało. Mogę coś takiego jeszcze zakręcić na koniec. Dobra, to chuj, odpalamy na cztery osoby. I niech się dzieje, co ma się dziać. Jak wygramy, to wygramy. Jak przepierdolimy, to przepierdolimy. Koluję boty. Bot i samu musi się tutaj pojawić. I zobaczmy, tylko trzy skrzynki, tylko trzy szanse na trafienie noża. No przeleciała tutaj kosa, przeleciał i ten specjalny. Ale niestety, no póki co, no, póki co, no tylko ja jestem tutaj specjalny na tym filmie. Ej, to nie ta skrzynka chyba, no ale już chuj, no niestety, no kurwa mać!